No halo, halo, cześć i czołem. Słuchajcie, jak mnie to cieszy, bo popatrzyłam na komentarze u, Rapa, u Rafała, przepraszam, drapane skalpelem. Naprawdę dziękuję, że poszliście, że idziecie tam, drogie panie przede wszystkim, na konta, które, na które polecam, które zapraszam i tam komentujecie, i subskrybujecie, i polubiacie, i piszecie. To jest po prostu coś pięknego, naprawdę, bo dla mnie to jest wspieranie siebie wzajemnie. Więc ja Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Naprawdę zapraszam Was na wszystkie kanały, o których wspomniałam. Właśnie na kanał Rafała jeszcze raz, Drapane ska- skalpelem, na kanał Zosi z Drapki Midare i wszystkich innych osób, które gdziekolwiek widzieliście, gdziekolwiek są i, i drapią, bo to jest naprawdę fajne. Nie wiem, jak Wam mam podziękować za to, że jesteście tutaj z nami, ze mną, czy, czy nieraz jak jest Marcin i że polubiacie, subskrybujecie, komentujecie, że idziecie gdzieś i tak samo jest z taką miłością, z takim, to naprawdę miło się robi, jak widzę, że gdzieś jesteście i, i w ogóle, że Wam się podoba i nawet ta moja paplanina. Wszystkim, drogie panie przede wszystkim, ja Wam wszystkim bardzo dziękuję. Moc serduszek dla Was. I love big, ale nie cash, tylko Was. <laughs> I chyba zrobię grupę na Facebooku, nie tylko zdrapki, żeby każdy mógł przyjść, pochwalić się, ile wydrapał, nawiązać jakieś relacje między sobą, bo może fajnie by było chwalić się, dzielić się tym, gdzie i że jesteście, że drapiecie, że macie kanał i tak dalej. Nie wiem, możliwe, że tak zrobię, bo jesteście naprawdę cudni, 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 cudni. Dobra, ja mam tutaj przygotowane megalinię I Love Big Cash i Owocowa Eksplozja. Ja wiem, że ten wstęp był dość długi, więc może sobie polecimy dla Was, moi piękni, moje piękne I love, czyli serduszka, serduszków moc. Liczb szukamy, bądź co to jest? Cash, napis albo, napis albo monety razy dwa, więc polecimy. Rafał, pozdrowienia dla żony i dla córki. <laughs> I wszystkich Was serdecznie, serdecznie pozdrawiam. Lecimy, bo już dość gadania. Żeby ktoś nie napisał, matko, ile gadasz. Uwielbiam. Powiem Wam, że uwielbiam. dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, czterdzieści dwa, dziewiętnaście karowy i lecimy. Mamy pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiątek nie mamy, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia pięć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia sześć, bliziutko dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt dwa. To teraz liczymy na napis pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści siedem, czterdzieści cztery, trzynaście. W ogóle dajcie znać, czy chcielibyście taką grupę, nie? Gdzie tam możecie się popoznawać. czterdzieści trzy, czterdzieści osiem, piętnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, czterdzieści.
jeden i osiemnaście. Blisko, acz daleko, ale to nic. F, F coś tam będzie. F S. O, jak miło coś takiego zobaczyć. Dobra, lecimy. Aha, I Love Big Cash był, o, z moim numerem dwadzieścia jeden. A teraz eksplozja. Zobaczymy z numerem czterdzieści dwa, czy eksploduje, czy nie. Gdzie to jest? Musimy tak jakoś poszukać. Kokos, bo tu są różnie, raz na górze, raz na dole te kontrolne. Kokos, jabłko. No, opowiedzcie mi, co u Was słychać. Kokos, kokos, a ja będę drapać, a wy piszcie, chwalcie się. Jabłuszko. Kokos. Kolejne jabłko. Jabłka. I tu kokos. A, znajdzie się. <laughs> Figa i truskawka. Powiem Wam, że tak naprawdę uważam, przynajmniej wobec, że należy się wspierać, szczególnie teraz. I według mnie to jest bardzo, o, kokos, haha, bardzo, bardzo potrzebne i, i fajne, żeby, nie wiem, jakoś się tak, bo czasami mi się wydaje, że zanika takie winogrono i cytryna, takie, że się ludzie tak spotykali dawniej, nie? Tak trochę jakby po domach i tak dalej i teraz wszystko poszło w te internety. No i, i tak czasami to tak średnio, nie? A, a patrząc na to, że ja tutaj przyjechałam do Gdańska i z Podkarpacia i tak naprawdę mam mało tutaj takich przyjaciół dobrych i, i znajomych, bo wszyscy są na południu, to mi czasami serduszko tak płacze, że nie mam nikogo tutaj. Melon i banan. Takiego najbliższego, no prócz Marcina oczywiście, nie? Banan, banany, ile bananów? Więc fajnie, że tak jakby łączymy się w tych internetach. Czy to jest jabłko? A jak? Dobry melon. Banan, o ma banan. Hmm, znajdzie się. Tak jak teraz właśnie na przykład winogrono. Gruszka i ananas. Gruszka. Mm, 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 mm. I tu gruszka. Gdzie te ananasy? O, jest. A tu jeszcze gruszka. Karambo i wiśnie. Wiśnie. Karambo i wiśnia. To jeszcze nam boruwa. Wiśnie. Karambo.
I lecimy. Mamy tak, kiwi. Kiwi, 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 kiwi. I tu kiwi. I tu kiwi. I tu. I ostatnie, co nam dadzą? Pomarańcze? Awokado. A chciałabyś pomarańcze. A chciałabyś. Awokado. Więc mamy pustaka. T W S. Dobra, mega linie z numerem piętnastym. Znowu dzisiaj spotkałam takiego pana, który mówił y, ostatnio, żebym wzięła taki i taki numer. I dzisiaj spotkałam i mówię, że tamte nic nie dały. A pan mówił, o szkoda. A dzisiaj ja wziąłem dwie i też nie były, i były puste. Śmialiśmy się z tego, że może teraz mi oddadzą. Zegar i dzwon. Zegar. Ja mówię tak czasami szybko, bo śmieją się niektórzy, że mam A D H D, bo mówię jedno, później zaraz myślę o czymś innym, nie wiadomo co jeszcze. Zegar, dzwon i po prostu niby skupienie uwagi jest pełne, ale czasami mnie rozwala to, jak, jak ja gadam, jak ja później to obrabiam te filmy i tak słucham. Monika, miałaś mówić o czymś innym, skupiałaś się na czymś innym, szukasz czegoś innego, nie pamiętasz czego szukasz. Noż ludzie kochani, popcorn, motyl. I już teraz naprawdę nie pamiętam, czy się pytałam, czy y, chcecie tą grupę na Facebooku. Serio. Popcorn, motyl. Więc jeżeli się pytałam, no to, <laughs> to dajcie znać. <laughs> Dzwon. Dobra. Popcorny, motyle, pop, popcorny, motyle, pop, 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 popcorn jest. I, i, o, i tyle. Lecimy dalej. Ananas i kokos. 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 Ha! Pierścień i naszyjnik. Później mi się wydaje, że za wolno mówię i za wolno, i za wolno. I... Och, dobra, kokos znalazłam, to najważniejsze. Pierścień i naszyjnik. Pierścień. I tu pierścień. Z diamentem. Słońce, szminka. Słońce. Gdzieś była też szminka, to tylko serduszka. I szminka. Gdzie słoneczko? Szminka. O, pierścionek. O, słońce. I lecimy dalej. Mamy piłkę i mamy z liścia. Mamy piłkę.
Dobra. Jest na zielonym. O, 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 zegar. Wow, Monika, zegar znalazłaś. Mamy piłkę i kolejną. Lecimy. Klapki i łódź. Dobra, dokąd popłyniemy? Klapki, łódź. Klapki, łódź. O, piłka. W tle, jeżeli słyszycie taki był to wiatrak, bo ciepło, powiem wam, że jest naprawdę ciepło. Łódź. Klapek nie, będziemy na, bo, na, bosach, na bosaka chodzić, o tak. Wiśnie prezent. Wiśnie prezent. Gdzieś były bimbołki, gdzieś były, gdzieś były, gdzieś były. Proszę bardzo, tu i tu i prezent tu. Ale kto widział, że nasza Madzia wróciła? Wiśnie z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Kto widział, kto widział, kto widział? Pióro, Biedroń. O, Biedroń. Pióro. Pióro i pióro. I wiśnie. Ciekawe, czy coś nam piętnastka odda. Pióro. Biedroń też. I pióro, i pióra, i biedronie, i pióro. No, szans wiele. Arbuz i auto. Auto. E, już miałam foto tak siup. E, e, arbuz. Gdzieś on był. Auto jest. Arbuzy są. I tu, i tu. I biedroń. Arbuz. Okej. Cytryna i flaming. Flamingu nie było. Flaminga znaczy, flaminga nie było. Ale cytryna tak. Ale cytryna tak. O tu. O i tyle. Dobra, mamy sześć ostatnich. Lody korona. Oj. Czyżby miał być... Oj, diament. Czyżby miał być pustak? Mm, lody. Lody... Nie. Korona. Winogrono, sakwa. Sakwa jest. Winogrona... No, nie, nie. Winogrona nie. Lody.
Dobra. I dwa ostatnie. Diament i żółw. Chciałaś diament, to wie, bierz. Diament i żółw. Ale to nam nic nie da. Więc focha strzelają te linie ostatnio. Diament bywa. Żółwik. Diament, żółwik. Nawet tak. Nie dotykaj, Monika, kości. Dobra, bonus, a w bonusie portfel, książka, świnia. Ach, jak żeście mnie zaskoczyli. Niesamowite. G H M. Yy, czekajcie, bo mnie tak ciekawość bierze, co było pod kłódką. osiemdziesiąt, ładnie. Mm, mm, mm. To, co się powtarza, to nie, ale gwiazdka, uuu, pięćset czterdzieści. Ładnie by było. Dobra, podsumujmy odcinek za trzydzieści pięć. Yy, nic, ale to, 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 to serduszko dla każdej z Was, dla każdego z Was. Naprawdę. No, za to, że jesteście, za to, że komentujecie, polubiacie, subskrybujecie, chodzicie na inne kanały i piszecie, że jesteście ode mnie <laughs> i to jest cudne. I w ogóle za to, że jesteście taką, piszecie po prostu tak miło, a nie z jakimiś jakoś opryskliwie czy jakkolwiek indziej. No naprawdę, musiałabym tu wyliczać, wymieniać wszystkie osoby, które piszą i które, dzięki którym moje serce się raduje. Dziękuję. Zapraszam na kolejne odcinki. Ja chyba dzisiaj będę robić makijaż halloweenowy. Tak mnie po prostu kusi. A nadal mam te spreje, ten zielony i biały. I po prostu, no chyba wykorzystam przed farbowaniem w usie na czarno. Chyba wykorzystam coś i zrobię jakiś e, makijaż halloweenowy. Nie obchodzę tego, ale lubię charakteryzację. Jak macie jakiś pomysł, to dajcie znać. <laughs> Dobra, dziękuję. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Buziaków, moc. Pa, pa.